Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj właśnie jedziemy na zawody. W zasadzie jadę zrobić krótką relację i pokazać Wam, jak wyglądają zawody HFT, czyli Hunter Field Target. Są rozgrywane dzisiaj na Dzierżnie przy takim malowniczym jeziorze, dużo zielonego terenu. Jezioro mieści się 25 km od Gliwic, zaraz koło Pyskowic, dokładnie przy hotelu Ambasador. I pokażę Wam dzisiaj z bliska, jak prowadzone są takie zawody, jak rozgrywa się konkurencję HFT, czyli Hunter Field Target, czyli symulację bezkrwawego polowania na szkodniki. Piękna sceneria, jeziorko. Tutaj widać już auta, bo wszyscy maniacy strzelania się zjechali. No na takich zawodach to są takie, powiedzmy, lokalne zawody, klubowe nazwijmy to. Jest tylko 80, około 80 osób.
Tu na drzewie kaczka. Biała.
Na tym trzecim drzewie od lewej.
Aha, dobra, widzę.
Kaczka.
A druga?
A druga w głębi, po drugiej stronie.
Tam w głębi, najdalszy.
O Jezus. Weź to traf teraz, ty.
No, ale jaja.
Postawa dowolna, czyli może się położyć.
Ale może też stać i klęczeć.
Tak. Ręka oparta o palik.
Może zrobić co tylko chce.
Musi być kontakt ręki z palikiem, więc figurki nie będzie widać na takiej kamerce bez zoomu, więc... Ale może chociaż ruch jak się położy. A, blacha.
Tyle, za wysoko.
Trochę za szybko. Skoncentruj się.
Ja jestem bardzo skoncentrowany <laughs> zawsze, ty. Jak ja bym miał to robić powoli. Zobacz tam. Tam prawie położę.
Dwunastka?
Jaka dwunastka, tak.
Też blaszka.
Też.
Tak, ale do drużyny zamalowuję pole, nie?
W wodach, Marcinie.
Tak, oczywiście.
Co dobrze wróży? Dobrze wróży.
Oczywiście.
Cała ta
Rozpiska, proszę bardzo.
rozpiska różnych podpowiedzi.
O.
Tak.
Gdzie jest zero, gdzie jest przewyższenie, gdzie jest opa, cała trajektoria, balistyka nawet graficznie rozrysowana, także pięknie.
Jeszcze jest jedna. Tak, ja najbardziej lubię właśnie ten rodzaj rozpisania, bo jestem wzrokowcem.
No i super, śrut pewnie posegregowany, nie?
Nie, nie. Jeszcze nie ten etap i nie ważę na razie.
I karabinek Walther LG 200 to jest?
300 z tego, 210, przepraszam.
300.
Nie wiem, z czego strzelam.
210.
No dobra.
Zobaczcie, rękawica specjalna, specjalny chwyt na paliku, palm rest pod karabinkiem, luneta do HFT Valiant.
To ona bardzo dobrze strzela. To się nie...
Proszę się nie stresować.
Ja się nie stresuję.
Słuchaj, to jest normalnie, w szoku jestem.
Ja się skupiam.
Ale co, jak ona tylko leży i strzela cały czas, to wiesz, trenuje od rana do nocy.
Strzelam raz w miesiącu. W zawodach.
Aha, tak.
Teraz tak, naprawdę. Tylko na zawodach.
Tomasz.
Czekaj, poczekaj chwilę.
No.
Sznurek niżej, bo może polecieć.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nad lufą miała, prawda?
Dobrze.
11, 12.
Leż.
Leży. Także to jest dobra informacja. I teraz zobaczymy, czy na filmie będzie widać tą dwunastkę, która jest naprzeciw. Może będzie jakiś ruch. Widać figurki. Bardzo daleki dystans.
Słuchajcie, robię techniczny. Nie pytajcie dlaczego.
Jeszcze, bo zapomniała, co sadziła.
To co?
Tak nakręcona, że zapomniała, czy sadziła śruby.
Zapomniałam, czy śrut włożyłam.
<laughs> Spokojnie, adrenalina jest, niby statyczny sport, a...
No, ale...
Nie, to emocje. Emocje. Kto opanuje emocje, ten wygrywa.
Tak.
Renatka, spokojnie teraz.
Spokojnie. Pięknie leży.
To nie no.
Położona kobieta strzela lepiej
I kobiety mogą, i kobiety są lepsze od facetów,
Kobieta.
jak faceci i tutaj Marcina ogrywa, no.
ty. Lepsze, ale co, no przecież kobiety są z charakteru, tak?
<laughs> Tak, zawzięte, ambitne.
Tak, one są zawzięte, ambitne, bardziej spokojne,
No. <laughs>
mniej
Kobieta mnie bije.
Przerwa.
testosteronu. <laughs>
No, Tak, i nazwisk, ale tylko tak wygląda o punktacja i sędzią jest kto? Kolega dla kolegi, tak? Czyli jak jesteśmy w jakiejś tam składzie, nie ma oszustw, także wszyscy piszą uczciwie.
Tak, kolega dla kolegi. Czyli ja jestem dla Renaty i dla Tomka, Tomek jest dla mnie. Oczywiście. Do tego za dużo jest obok ludzi, żeby wiesz, oszukiwać. No nie?
Ale po jaki cel?
Jaki cel? Tak.
Tak, no wiadomo.
Jaki cel?
Druga cel. Po to przyjeżdża, żeby się sprawdzić, tak?
Co?
Dokładnie. I koncepcja punktowania się trochę zmieniła, to możesz coś powiedzieć.
2-1-0. 2-1-0.
Tak jak było.
Wróciliśmy do normy.
2-1-0.
2-1-0.
No ludzi zniechęcało 1-0.
1-0. No bo jak ktoś pierwszy raz przyjeżdżał i miał same zera, chociaż mimo, że miał blachy, no to nie przyjeżdżał, więcej było mu bez sensu, tak?
Blacha to jest 1, figurka strącona to jest 2, a dzięcioł tak zwany to jest 0.
2, 0. Czyli nic.
Kto to oceni? Blachę słychać zawsze, nie?
Blachę zawsze słychać.
Także.
Dzięcioła zresztą też, albo i nie. <laughs>
<laughs> Jak już przeleci obok drzewa, to nawet dzięcioła nie słychać.
Oczywiście. Poczekaj, poprawię fryzurę, bo wiesz, ja
Dobra, to mamy. <laughs> Czekaj, ja mam żel w aucie. To
zapuszczam. <laughs> Tak cicho.
Dobra, to jest ta trudna Jaguar. Spadł.
A nie, no widzicie? No widzicie?
Bo ja miałem rację, trzeba było się słuchać.
Renata, Renata.
Przestańcie.
Dychaj.
Teraz 14, tak?
Tak, 14.
To jest 27. 25.
Celowałem w dół, nie?
7.
Bo tak bezpiecznie. Dalej nie jest. Znaczy bliżej nie jest.
23 może.
Tam 20 równo. Kółeczkiem równo.
Pięknie.
A ty też masz ten...
Leży 14.
Nie położę.
<laughs> Który numerek strzelasz? Wiewiórkę tam?
17.
To jest wiewiórka po lewej, bo ja nie widzę stąd.
O, ja też nie widzę, bo ślepy jest.
Czekaj, to ja ci powiem.
Ja tak ci powiem tutaj.
Nie, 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 bo mi w ręce zimno, bo rękawiczek nie noszę.
Czekaj, czekaj chwilę. Podciągnę ją zoomem.
Tak, wiewiórka.
Dobra, wiewiórka, no bardzo daleko. Pięknie, położył.
Brawo.
No, Słoniu, w końcu.
Ta druga jest jeszcze dalej?
Zobacz, ująłem to, ująłem to.
Ująłeś to nawet? No, tak tu.
Marcin strzela Słoniu 19. Podciągniam jest daleko. O, zobaczcie sobie. Dopiero zmniejszyłem zoom. Teraz podciągamy pomału do figurki. Niech wyostrzy. Dobra, możesz.
To myślisz, że tak od razu?
Taka wiewióreczka tam jest ze strefą trafienia i chodzi o to, żeby trafić w strefę trafienia, tą czarną, żeby figurka się położyła, a nie w samą blachę.
Przewiewa. Jedynka.
Jedynka, czyli nie trafił i z boku mamy ptaszek to jest?
Już ci mówię.
20 taki ptaszek, nie sroka jakaś.
Czyli co możesz zrobić, jeśli co, o co chodzi z prędkością?
Dobra.
Ja wiem, ale generalnie co się z tym robi?
Blacha.
Myślałam, że już mamy
Poczekaj, kolego. Czy on strzela?
Chyba będę musiała nowe. <laughs> Będę musiała.
21, tak? Dobra.
Nie, albo i w ogóle mi nie pasuje już, wiesz, na przykład na statku miałam bardzo ostro tą daleką.
Pozycja klęcząca. Lizak ze strefą trafienia. Z numerem 21.
Wiedziałam, że jest za ostro i dlatego trochę wydłużyłam niż według.
Daleko. Pięknie.
Brawo, brawo!
Położony z klęczącej, proszę, proszę.
Wiatr wieje.
Teraz akurat już
Bez wiatru było.
No.
bez wiatru.
I wziąłem tylko troszeczkę poprawki.
I drugi lizaczek obok.
Pisałeś mi?
Z numerem 22.
Oj, gdzie wiatr już.
Pięknie, Słoniu. Mam to nagrane, słuchaj.
Masz?
<laughs>
<laughs>
Myślę, że miałam.
Ale czemu sobie portu nie otworzysz jeszcze raz, nie sprawdzisz? A, bo nie widzisz, bo dopycha czy... No tak.
No.
Tu jest ten Jaguar. I tam ma też malutką strefę trafienia. I teraz otwarta.
Stojącą. Renata teraz rozwali równo.
Renata. Może od tej strony. Figurka daleko.
Jeden.
Jeden. HFT, który debiut miała rok temu i powie kilka słów, jak zaczęła się jej przygoda ze strzelectwem pneumatycznym, dokładnie ze strzelectwem terenowym, czyli HFT.
Rok temu. Ukryta miłość. Ukryta <laughs> miłość od pewnie 30 ponad lat. Tak naprawdę w szkole podstawowej zaczęłam strzelać, ale to zaczęłam strzelać z takiej zwykłej wiatrówki, maczówki, byłam na jakichś zawodach strzeleckich. Bardzo mnie to wciągnęło, ale to było kilka dosłownie takich spotkań strzeleckich. No i potem na prawie 30 lat była cisza. Zaczęłam strzelać z broni ostrej. Chodziłam do Magnum w Poznaniu, potem zapisałam się do Loku, a potem ktoś mi powiedział, że Jego kolega strzela z wiatrówek w terenie i że to jest bardzo fajna sprawa. Poszłam na pierwsze spotkanie, okazało się, że to są akurat zawody. Od razu wzięłam udział w zawodach.
Mhm.
No bardzo wciągające od momentu, jak pierwsza figurka się położy, to naprawdę wciąga.
Mhm. Satysfakcja z położenia.
Ogromna satysfakcja, adrenalinka. No, po 2 tygodniach miałam już własną wiatrówkę.
Mhm.
I tak to wygląda do teraz.
Okej, wielkie dzięki i powodzenia w sporcie.
<laughs> Nie ma za co. Dzięki.
Odda strzał tej figurki akurat na dalekim dystansie nie będziemy widzieć, ale potem szesnastka będzie ładnie widoczna.
Dalej było.
Dalej było? No i weszło. A tym to mierzyłem 15.
No bo to wiesz, poszła 15.
No. Bo mi nie wzoruje.
To tamta była dalej, bo ja mierzyłem ją kółkiem i była mniejsza półka, więc musiała być na 31.
A i wlazła.
Wlazła, ale jak na spół dotarł i celowałeś, to weszło w spód. Wiesz, sam koniec, nie? Ale wejdzie. Nie zawsze, nie? Bo wystarczy.
Patrz.
Pięknie leży.
Zobacz.
I teraz już tutaj myślę, że tylko
Małą popraweczkę na wiatr wzięłam.
proforma będzie szesnastka.
No nie wiem, czy będzie proforma, bo to nie są te, które lubię.
A skąd wy się znacie?
To przyszła puszczona.
I tak została.
To jest dokładnie to jest tak, że masz w moim twarzy. Klasa i to oni mówią, no to mam takiego tam. Ja mówię, zapraszam do klubu i...
Dzień dobry. Dzień dobry. Witam pana. Powiem ci, mistrzem nie będę.
Ale
Pięknie.
Dobrze.
wicemistrzem możesz być, brawo.
No, brawo. Tu dziewczyna robi wynik.
I to tyle.
No i
Ja to w szoku jestem, co ona dzisiaj odwala.
o to chodzi, no.
Ona musiała coś normalnie zjeść chyba przed tym.
Słucham?
<laughs> Coś jadła na pewno przed.
WSST Strzelec.
A WST. Przepraszam.
Wielkopolska Sekcja Strzelectwa Terenowego.
Okej. No, nawet sekcje są w Polsce, widzisz, nie wiedziałem.
No, przecież dużo masz. Teraz się troszeczkę tak. Poznań stoi dobrze.
My jesteśmy najwięcej zawodów w Polsce robili.
Hunterzy stoją też dobrze. Sławek Wiśniewski ze swoimi tymi dragonami też stoją fajnie, no nie? No mówię, tylko tam Pomorze to chyba padło całkowicie.
Znaczy mapa wygląda tak, od południa jest dużo strzelców, potem środek Polski, no to tak, a północ, no i północ zanika.
No i Łódź jeszcze. Ale Łódź to średnio stoi.
Myślę, że jest to związane kulturowo trochę. Jednak ta kultura posługiwania się ogólnie bronią i tak dalej na południu zawsze była bardziej taka zakorzeniona niż na tych północach.
Mhm.
No szkoda, Wikingowie byli na dzień dzisiejszy tak bardziej już prawie, że nie praktykują.
No mapa się kończy właśnie na dzień dzisiejszy na linii Poznań-Warszawa, nie?
Czy jedni kończą działalność, drudzy zaczynają?
No nie, ale hunterzy, kurde, Poznanie to zawsze byli, no nie?
Hunterzy tak, no.
Od zawsze
O.
No Poznań tak naprawdę działa już od 15 lat, nie?
byli, tak samo. Ale zobacz, kiedyś w Częstochowie chyba też było coś, no.
No było, no. Kluby upadają, kluby powstają nowe, ale najważniejsze, że powstają nowe grupy pasjonatów, które chcą strzelać, chcą się bawić na świeżym powietrzu, niezależnie od pogody, jak widać.
No, u nas dzieciaków jest dużo, to już mówiłam.
No.
Tu u was jest dzieciaków dużo, no. To jest najważniejsze.
No, coraz więcej.
Dużo, dużo juniorów przychodzi.
Tak samo Emil ten, córkę zaszczepił, no nie?
Super.
Córka Emila też strzela, ale on znowu jest z tego, ze Zgorzelca gdzieś.
No potęga to wiadomo Wyspy Brytyjskie, nie?
Dzieci.
I Anglia.
No nie, no ale to nie możemy się porównywać, nie?
HFT. <laughs> Tak, oczywiście, ale w Polsce już to się pomału...
Nie możemy się porównywać. Gdzieś czytałem kiedyś statystykę czynnych strzelców HFT w Anglii jest około 3 milionów.
No, 3 miliony.
Nie?
A u nas jest ile?
Dokładnie.
1000?
3000?
Nie.
A czynnych takich, co jeżdżą na zawody, myślę, że to trzeba liczyć w granicach 200-300 osób.
Czesi strzelają ładnie, Polacy strzelają, Anglia.
No Czesi od 2 lat weszli tutaj bardzo mocno, bo przedtem no to tak też zaczynali jak my ileś lat temu, ale bardzo się rozwinęli i naprawdę i strzelają wyśmienicie, nie?
Mhm. Mhm.
Także kiedyś my byliśmy górą, na dzień dzisiejszy musimy chyba powoli zacząć ich gonić.
Pozycja kończąca.
O, myślałam, że już mamy ze sobą.
Dwa kręcące.
Poczekaj kolego.
To będę musiała nowe. <laughs> Będę musiała.
21, tak?
21, tak.
<laughs> Nie, albo i w ogóle mi nie pasuje już, wiesz, na przykład tu miałam bardzo ostro tą daleką.
Dobra, pozycja kończąca. Eliza ze strefą trafienia. Z numerem 21.
Wiedziałam, że jest za ostro i dlatego trochę wydłużyłam niż według.
Daleko. Pięknie.
Brawo, brawo!
Położony, kończący. 9 siódemka.
O panie.
Cóż to było? Kamera, stres przed kamerą.
Stres. <laughs> O, ładne. HW 97.
Które to jedenastka czy dziewiątka? Które to GoPro? Dalej nie słyszę.
Postawicie tą 38?
Czemu ona wyszła? Nie no, ty ją trafiłeś, sorry. Ty ją oddaliłeś.
Tak?
No, dlatego się śmiałem, że ona...
To co, ona się położyła po czasie?
Tak! Tak. To wieczność trwało, bo...
W końcówce niestety
Blaszka.
Jedna, a druga gdzie?
Dość blisko, przynajmniej tą pierwszą, którą tu widać na tym lizaku. Aczkolwiek, wbrew pozorom, to są trudne, najgorsze figurki, trudne
Najgorsze figurki.
najgorsze.
cele, bo ciężko jest dokładnie ocenić, jaki to jest dystans.
A każdy metr się liczy.
Tak, każdy metr się liczy, uwzględniając poprawkę, bo cele bliskie przy wyzerowaniu na przykład na 25 metrach strzelamy z poprawką do góry.
Ty, ja tej drugiej nie... O kur... Pano.
Ale może być pomiędzy poprawką do góry czasem cel, zmyłka, a pomiędzy przewyższeniem, nie? Ustawiony. I nie wiesz, czy jest 13 już, czy jest 17 na przykład. Jest jeszcze z górki, nie? Czy tam gdzieś. No. Pięknie.
Brawo!
Położył. Także ocenił dobrze.
A ta
Zawsze jak ja to mówię, wiatrówki się kojarzą w większości społeczeństwu, osobom, które z tym no nie mają styczności z takimi odpustowymi, wiesz, jak strzelnice kiedyś były, gdzie się tam w lizaka strzelało i się wygrywało.
Tak. No ale to też było fajne.
Tak, ale że to tylko można tam, wiesz, na 5-10 metrów strzelać i niecelnie jeszcze, tak? A tutaj no mamy już dzisiaj wiatrówki XXI wieku, gdzie dystans 50 metrów i celnego strzelania nie stanowi problemu, nie?
Aj! 2-1. Kluczyki masz. No. Kluczyki masz w samochodzie. No dobra, dobra, no na pewno są. Dobra, no na razie.
No i pięknie.
Brawo.
Brawo.
To przypadek. I teraz...
Tutaj kolega ma taki patent. Wewnątrz ogrzewanie takim matą, tutaj kabelek dla swojego karabinka,
Ona tu jest trzyma, ty.
żeby po schowaniu była po prostu w pokrowcu troszkę wyższa temperatura, żeby na chłodnym nie gubił, nie tracił energii.
Gdzie tam to jest?
Jak wiemy, wiatrówki PCP na mrozie troszkę słabną i mogą być nierówne.
No przecież.
Ja dobrze widzę, tak?
Także taki zabieg, tak jak niektórzy chłodzą sprężyny wcześniej, żeby potem też trzymały
Strzelam. Albo przyjedzie po samochód za chwilkę.
Techniczny.
równo prędkość, bo sprężyna robi się twarda i w sprężynach jest na odwrót, czyli wzrasta prędkość początkowa, czyli energia.
To ten, daj mu, dobra? No, kluczyki są w samochodzie. Po busa przyjedzie. No dobra, tylko tego psa, żeby uwiązał.
Kolega strzela ze sprężyny, karabinka sprężynowego, to jest akurat RR ProSport, żeby nie było, że same PCP na zawodach.
No.
No i figurkę ma daleko.
Od zawsze taki.
Dobra luneta. Dobry strzelec, myślę, że
No.
będzie leżała.
A nasze jest która?
A tam.
Ha!
Dzięki.
A!
Zero.
Nie poszło.
Nie, to nie jest mój karabin, wiesz. To...
Presja kamery.
No.
<laughs>
Weź sobie matę podnieś.
Kolega Adam. A teraz strzela. Pięknie figurka leży.
Tu masz 22. Myślę, pykło, to nie ma
Nie wiem, czy będzie widać tą figurkę.
Zobaczymy, też kiepsko.
I leży. Pięknie. Stary wyjadacz. Master Pro. <laughs> Zdarty lakier na osadzie.
Zapalniczka do silnika.
Także sprężynki też są na zawodach. Konkurencja HFT2. Luneta Vortex Diamondback Tactical. Na montażu chyba od Domara. Nisko osadzony montaż. Figurka położona. To na dalekim dystansie, także da się, da się. Jak córa ma na imię?
Lila.
Lila, już zapomniałem. I zaraz tutaj mamy małą zawodniczkę, juniorkę Lilę. Z jakiego karabinka strzelasz?
S200.
S200, pięknie. R Arms S200.
Tak. Ustaw się. Znajdź cel.
I się nie stresuj.
Znajdź cel. Pamiętasz tamte dalekie?
Mhm. Mam. Mam dwa.
Wiesz, jak celować?
Wiem.
Jak pamięta, pamięta. Jak nie, to i podpowiedz. <laughs>
O, dobrze wie, co robi.
Tak? No.
Blacha, ale ładnie. Jeden punkt na takim dalekim dystansie. Teraz druga figurka.
Środek krzyża jest na słupku. Ta kreska ma być, pierwsza kreska ma być tym punktem. Ok? Bo wiatr teraz wieje w tą stronę.
Skup się, zwolnij oddech.
Blaszka.
Blaszka. Bardzo ładnie strzelasz. Ło. Będziesz zawodniczka jeszcze trochę.
A jeszcze tutaj z tymi korekcjami mamy mały problem, bo nie ma regulatora, jest sam garnuszek.
Brawo. Tak. O.
No i wiadomo, każdy strzał już jest coraz mniej, coraz mniej.
Tak, tak.
Tam mieliśmy około 20 lub 30 strzałów, to ze 190 bar zeszło na 140, nie?
No już teraz może mieć troszkę opad i nawet jak obiera dobrą poprawkę, to może być troszkę za mało.
No i cała tabela była zrobiona na 15,8.
O.
No a chłopaki mówili, że na PCP-ach im spadło po 10 metrów przy tej temperaturze.
No tak, bo jest zimno. No,
No to...
Mam nadzieję, na ten moment będzie ci wstyd z wynikiem twoim, a twojej córki.
dokładnie.
No wiem, ona lepiej strzeliła.
Lila, szacuneczek. Wszystkiego dobrego, na razie.
35 i 36.
To jest pozycja stojąca, wymuszona, ale jest możliwa z podparciem o słup. Takie sztuczki też się stosuje na torze i takie możliwości. Tutaj akurat może się podeprzeć o słup. Czyli możemy mieć troszkę stabilną pozycję. Figurka jest daleko, bo ona gdzieś na 30-32 metrze.
Ale to nie trzeba się tego dotykać.
I się dogrywamy.
Trzeba dotknąć. Trzeba nogą.
Jak nogą? Nie musisz ręką albo czym?
Nie gadaj, tylko strzelaj. Ja tu jestem z GoPro, zaraz wali na mnie.
Ach,
Czyżby?
to jest dalej niż 30.
No widzisz?
Dużo dalej.